Test na idiomowego kozaka. Kochani, jako że ostatnio w czasie wolnym zmagam się z rzuceniem kilku kilo, które przybyło mi po zimie, wszystkie dzisiejsze idiomy na teście będą związane właśnie z gubieniem wagi. A co? <laughs> Mówię wam idiom po polsku, daję wam kilka sekund, żeby go zgadnąć, i zobaczymy, ile z tych trzech idiomów znaliście. Numer 1, pozbyć się boczków. To mój ulubiony. To lose your love handles, czyli pozbyć się uchwytów miłości. Super. Muszę pozbyć się boczków. I have to lose my love handles. Numer 2, zrzucić kilogramy. To shed pounds. Próbuję zrzucić kilogramy od miesiąca. I have been trying to shed pounds for a month. I numer 3, wyszczupleć. To slim down. Ale wyszczuplałeś. You slimmed down. No to powtórzmy sobie te trzy idiomy. Pierwsze, pozbyć się boczków. To lose your love handles. Numer 2, zrzucić kilogramy. To shed pounds. I numer 3, wyszczupleć. To slim down. A wy robicie sobie formę na lato? Dajcie znać w komentarzach.